Hasło rogu. Wszystkie się oczy w tę stronę zwróciły i jako czujne ogary pomknęły w las. Oto wyszedł z brodów orszak konny pod czatowniczą strażą i ku namiotowi pańskiemu podąża. Przysłonił wódz dłonią oczy i wilcze miota spojrzenie, aż znagła wstał. Ciężko po stopniach idzie stromo. Zmierzały wprost ku królewskiemu stołkowi wielkie rycerze niemieckie zakute w żelazo. Ze środka ich, jak gdyby z zamczystego łona zastępu, wyszedł człowiek, chudy, z twarzą wykrzywioną od boleści, z badylów róży dzikiej. Za dnia, gdy nań nie patrzy nikt, wdziewa na głowę mitrę biskupią z pnia drzewnego uciosaną, na której ze wszech stron ciężkie zawiesza kamienie. Czemuż to czyni, powiedz? Żeby go panie biły po głowie, gdyby się o sprawach żywota ziemskiego zadumał. Patrz, wielki królu, na tobie zbroja złocona z łusek stalowych, na skórę nieprzebitą naszytych, pod stopą twoją szkarłat bezcenny.
Dzicze wnet każe dawać chleby przecudne, słodkie kołacze ze zboża w ziarnach mielonego, co się na niwie przewodniej łońskiego urodziło roku, gdy on daleko wojował. Hucznie ucztują rycerze, róg tuży pełen miodu z rąk do rąk idzie. Tęgo, a bez rachuby pije walgierz. Chwali mściwową dziedzinę, wysławia ciche dolinki i jeziorzysko, pochyłe zadumane góry, pole zaorane i cichy sad, gdzie białe kwitną wiśnie. Długo trwała uczta. Do ciemnej trwała nocy, aż runął koniąc walgierz na skóry niedźwiedzie warstwami w kącie izby usłane. Kamiennym zasnął snem. A o północku, o pierwszych kurach padnie zmora na jego chrapiące piersi. Przydusi mu zmora potężne barki, jakoby zbuja kolany, a gardziel ściśnie kleszczami. Śni się sen.
Wypływa z pustki nocnej mgła ważka, łąteczka błękitna, boginka cudnej postaci, dziwnej urody. Spojrzał w nią nagle rycerz Walgierz oczyma widzącymi i poznał ją w krzyku radości. Cudki to żony twarz! Oczy jej bławe jak głębokość nieba i jak rozdoły królowego morza. Oczy jej żywe jak źródlana woda, rumiane śmieją się usta, senna rozkosz objęła głowę i otoczyła szyję, aż oto słyszy błękitnej ważki tajny, tajny do duszy mówiący szept. Walgierzu, Walgierzu, cudna, jam jest, żono, jużem nie twoja, mówi żona. Krew w żyłach krzepnie, a serce staje w biegu, słowa się wymkną z pomiędzy skostniałych warg. Któżeś ty jest, umiłowana? Wróć się, wróć. Dokąd mam wrócić? Wróć się, wróć. Czemu tak mówisz, żono moja? Jużem nie twoja, rycerzu, żona. Któżeś ty jest, jasnowłosa? Walgierzu, Walgierzu, cudna. Jam to jest dusza twoja. Ty jesteś dusza moja, dusza twoja. Spod głuchej męki wstał rycerz rano. Głęboki lęk ozionął serce upadłe i żal nie baczny na wywody rozumu. Zatroskał się głęboko mściw. Pod jego dachem dziwożona piersi koniądza dusiła. Pod jego dachem gościa serce jest oczynione i od strzygi uczynek został zadany. Siedli do rady towarzysze i ugwarzyli gorącym słowem, że trzeba, nie tracąc czasu, iść do wróża po odczynienie. Szli tedy wnet wszyscy czterej we święte tęgobory w Puszczę Łysicy. Brnęli woje brzegiem strumienia Czarnej Nidy, urodziwymi wądoły wśród olch i świerków, po smugach mokrawiny, kędy się żywa woda w wysokich trawach kręgiem, kręgiem, wstęgą, wstęgą wije. A gdy się rozdzieliły strumienie i rozeszły ten ku Strawczanej, a tamtej ku Wielkiej Górze, ruszyli za środkowym, co po ostrych kamykach, po rudych mchach z uroczym szmerem pląsał.
Ślad jej całuje. Nazwy nieznane, pogwary cudze, rzekomo z zaziemskiego języka spływają z warg. Wciąga rycerz oczyma rozkosz widoku sprzętów i szat żoninych, a ręką drżącą od zachwytu, od szczęsnej trwogi głaska długą. Więźniu, więźniu, czy jeszcze śpisz? Kochanek dorzuci z krzykiem. Więźniu, czy śpisz? Zbudź się, ospalcze, i patrz.
Ów milczy, do żelaznego słupa podobien, na którym wisi z dawien dawna. Powieki się raz na zawsze zawarły i oczy patrzą w głębinę nieszczęścia, w jaskinię. Pozdrawia Walgierz oczyma rozkosznicę ściany i uśmiech szczęścia posyła ciemnej bizantyjskiej kotarze. Wstrzymał się u proga, w modłach duszy jakoby w gęstym obłoku. W owej chwili rzuci niewidzialna ręka rzemienny stryk na jego szyję. Z niebiosa zatrzasło się jego serce i zawarło. Mózg się wywrócił. Ciało skręcone w kłąb popadło w bydlęcy sen, w sen niedźwiedzia poszarpanego od stada psów.
Głębokością mej łaski. Daję ci radę. Zapomnij. A jakże się to czyni, żeby zapomnieć? Odwróć oczy od rzeczywistości i patrz w złudzenie. Patrz w złudzenie swego majestatu. W złudzeniu jest siła życia.